Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku Koziorożca na miesiąc listopad. Pokrótce kanał miłosny już jest nieaktywny, ale możecie prywatnie u mnie zamawiać mailowo takie rozkłady, które robiłam właśnie na tym kanale Love Nemoon Tarot. Także ta opcja pozostaje do Waszej dyspozycji, ale prywatnie. Myślę, że nie mam więcej <laughs> ogłoszeń, więc przejdziemy do rzeczy. Zobaczmy, co dla koziorożca. Listopad. Listopad dla osób spod znaku koziorożca. Ach, tu się sypie. Ale ładnie się sypie dla Was. Okej, koziorożce. Cesarzowa, pustelnik, dwójka mieczy. Ciekawe. Okej. Główna sprawa dla osób spod znaku koziorożca w miesiącu listopadzie. 6 kielichów. Co jest waszym wyzwaniem? 9 mieczy. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? As kielichów. Czego będzie mniej? Przeszłość. Król denarów. Czego będzie więcej? Ktoś powraca do Was. Rycerz kielichów. Ktoś z przeszłości, miłość, albo drugie szanse jakieś, ale wy się zamartwiacie, wy nie wiecie, czy dać szansę, co? Albo wy chcecie powrócić, może być i tak. Co w waszej głowie? O czym wy myślicie? 4 kielichy. No to nie, to wy raczej zamknięci. Wasze nastawienie? Królowa mieczy. Co w otoczeniu? 7 mieczy. Czego nie dostrzega koziorożec, co ma wiedzieć? 6 mieczy. I rezultat? As denarów. Nie ma wielkich arkan, więc tutaj no, 10 kielichów w tle. Nie zaznacza nam się duża sprawa, ale myślę, że jest duża, bo powraca ktoś z waszej przeszłości, tak czuję. Wy tej osobie nie ufacie, wy nie jesteście otwarci na nią. Tutaj bardzo zdroworozsądkowo podchodzicie do rzeczy, mimo że podejrzewam, że tutaj coś was łączyło bardzo mocnego z tą osobą. Czy to jest osoba z relacji romantycznej, czy dawny przyjaciel, czy ktoś ze współpracy, no. As denarów. Ciekawe, czy to jest karta, która nam powie, warto dać drugą szansę, czy koziorożcu uciekaj, gdzie pieprz rośnie. 6 denarów. No zobaczymy, jest ciekawie. Mamy wagę, mamy byka, mamy rybę.
Biorę talię do dopytywanka i lecimy z tym, nie ma co. Tutaj temat jest tak mocno zaznaczony, że nie będziemy wymyślać, o co chodzi. Główna przyczyna as kielichów, czyli to jest ktoś, kto Was trącał emocjonalnie, ale tutaj jakby chodzi o Wasze spełnienie, chodzi o miłość, chodzi o uczucia. To być może już padła propozycja od tej osoby. Paź kielichów. Chodzi o propozycję emocjonalno-uczuciową. Ktoś się pojawia. Wy też chyba macie miękkie serce, ale widzę, że rozsądnie podchodzicie do rzeczy. Szóstka kielichów. Ta sytuacja początek miała w swojej przeszłości, więc to jest coś, co już było w waszym życiu. I ktoś tu przychodzi z kielichem, mag. Jakiś mag przychodzi was tutaj oczarować. Bliźnięta panna. Ponownie. Natomiast siódemka mieczy w otoczeniu. Czy warto ufać tej osobie? Ktoś się skrada, ktoś kombinuje w waszą stronę, jest gwiazda. Ktoś tutaj idzie z wielką nadzieją, z takim poczuciem, że wcześniej to nie był nasz czas, ale teraz może być nasz czas. Tak? Czyli ktoś może mieć wrażenie, wtedy nie mieliśmy szansy, teraz mamy szansę wybudować coś pięknego. Zatem zmierza ktoś w waszą stronę. Ja nie chcę, żeby nam się zrobiło z tego czytanie romantyczne, natomiast to mogą być różne sprawy. Próbowaliście z kimś zawiązać przyjaźń, współpracę, tu chodzi o jakąś osobę. Emocjonalny stosunek jednak do niej był. To może być rodzic, który się tu pojawia i chce naprawiać relacje. Może być i tak. Król denarów odchodzi do przeszłości. Rycerz mieczy. Być może nawet byliście w małżeństwie z tą osobą. Może być i tak. Może być to ktoś z waszej rodziny, ktoś z dawnej pracy. Podejrzewam, że wasza relacja z takim skończyła się nagle. Miało być coś trwałego z tym królem denarów, coś planowaliście, a rycerz mieczy pokazał, że nagle ktoś odciął. Nagle wybrał inną drogę. Może był jakiś konflikt naprawdę nieprzyjemny. No. W waszej głowie czwórka kielichów, więc ja podejrzewam, że wy nie jesteście otwarci na to, żeby ponownie wpuszczać kogoś do swojego życia. I jest księżyc. Podejrzewam, że po prostu emocjonalnie czy psychicznie bardzo znieśliście to odcięcie, to rozstanie. Karty pokazują z waszej strony, że wy nie ufacie tej osobie, że nawet widzicie, że ma jakąś tu agendę tak zwaną, że nie zjawia się bez powodu. Wy widzicie to drugie dno. Na wyzwaniu jest dziewiątka mieczy i to są te pytania bez odpowiedzi, to jest ten stres, to są te obsesyjne myśli i jest koło fortuny. Dlatego, że macie dwie karty, które mogą mówić o tym, że prędzej czy później, może w przeszłości już ta relacja na waszej drodze miała się pojawić. I tak trochę możecie się zamartwić, co jeżeli ja nie przyjmę tej osoby i ominę los, prawda? Że gdzieś tam pójdę wbrew temu, co nam los zaserwował, a może mamy być razem. A co no martwicie się decyzją, jak to będzie, jakie przetasowanie, co ta osoba może wnieść w moje życie.
Brak zaufania. Ta osoba dużo stresu w waszym życiu spowodowała, czy wydarzenia związane z tą osobą. Podejrzewam, że roller coaster był, wy to pamiętacie, stąd też wasze zamknięcie. Wasze nastawienie Królowa Mieczy, czyli bardzo zdroworozsądkowe podejście, bardzo chłodne, analityczne, racjonalne, 9 denarów, bo wy się nie dacie tutaj jakoś wykorzystać. Wy wiecie, że wasze dobro, wasze samopoczucie, to, co sobie wypracowaliście po tym rozstaniu, po tym odejściu, nie jest warte, wasz spokój nie jest warty zaburzenia, stąd wasze nastawienie. Natomiast co nadchodzi? No idzie ten rycerz kielichów, czyli powraca ktoś. Słońce tutaj jest bardzo pozytywnie ze strony tej osoby. Karta gwiazdy, karta słońca, ta osoba chyba myśli, że wy będziecie na nią otwarci bardzo. Ta osoba wierzy, że to jest to, że będzie pięknie, idzie się z wami pojednać, coś wyjaśnić. I teraz tak, czego nie dostrzegacie? Szóstka mieczy. Mam dylemat z tą kartą w tej pozycji, więc na pewno dopytam, zanim cokolwiek powiem, bo to nam też nakreśli rezultat. Wierzę. Nie ma podstawy do budowania relacji z tą osobą, albo nie było wcześniej. Właśnie w tym problem, tak? Że w tamtym momencie, kiedy na przykład byliście razem, czy próbowaliście zawiązać jakiś biznes, ta relacja jakby nie miała podstawy do funkcjonowania. Natomiast szóstka mieczy to jest też taka karta, która mówi, my już to odpuściliśmy, my poszliśmy w swoim kierunku. Mi się wydaje, że wy poszliście w swoim kierunku. Może to jest taki sprawdzian, czy wy jesteście w stanie znowu poddać się tej osobie. W rezultacie as denarów. I to może być karta konkretnej propozycji ze strony tej osoby. To może być karta, która mówi, może warto dać temu szansę, albo spróbujesz dać temu szansę, ale to może być też, ja już inwestuję w zupełnie inną stronę. Więc o co chodzi? Jest diabeł, wasza karta, to wy podejmujecie decyzję ostatecznie. Ta osoba wam coś zaproponuje, wy będziecie decydować. Może być tak, że jeżeli wam nic nie zaproponuje, tylko się zjawi uśmiechnięta, to i tak po waszej stronie wasza decyzja, czy w to wejdziecie, czy nie. Karta diabła jest taką kartą, która mówi, że no to jesteście wy, więc ja to tłumaczę jako wy. Natomiast jest to karta, która mówi, no to zobowiązanie nie musi być łatwe, tak? To już musisz sam stwierdzić. I zobaczcie, siódemka mieczy w tle obok tej dziesiątki kielichów. Ta osoba musiała się w jakiś sposób bardzo nagle, nie wiem, wyłamać z waszego życia. Nie wiem, planowaliście z kimś ślub i pyk, ta osoba sobie odeszła. Takie poważne sytuacje to były. Mogły być nawet zdrady w tle, więc nie dziwię się, że wy nie ufacie tej osobie. Absolutnie nie. Nie dziwię się, że wy się martwicie. Decyzja, którą podejmę, bo wy widzicie, że to będzie miało wpływ na dalsze koleje losu. Więc ja zobaczę, jaka zrada dla was. Umówmy się i wtedy zobaczymy. Jeszcze bym chciała tutaj zobaczyć, czy to jest to, co było w przeszłości, czy to jest to, że nie ma podstawy teraz. 9 kielichów.
Trochę dziewiątka kielichów, wy wybudowaliście siebie, bo już ani ta osoba, ani wy nie jesteście tym, kim byliście wcześniej, bo dziewiątka kielichów, każdy gdzieś tam zadbał o siebie. Natomiast uważajcie, bo to, z czym przychodzi ta osoba, to też trochę dobra mina do złej gry, bo tutaj jest piękny denar w propozycji do Was, ale za tym stoi jednak diabeł, więc tu ta siódemka mieczy, no nie wiem, czy warto ufać tej osobie, nie sądzę. Ta osoba ma jakąś agendę tak zwaną, czyli ma jakąś intencję konkretną za tym, co się tutaj dzieje. Więc ja chcę zobaczyć, jaka jest rada dla Was. Czy warto wchodzić w ten układ, czy nie? Koziorożcu, jaka jest rada? Trójka kielichów. Myślę, że zanim podejmiecie pewne decyzje w ramach tejże osoby, czyli inwestuję, nie inwestuję, spędźcie trochę czasu z tą osobą. Trójka kielichów. Spędźcie czas ze wspólnymi znajomymi, bo Wy dzięki temu zobaczycie prawdziwe cele tej osoby w ramach Waszej osoby. Jeżeli będzie się zachowywać tak samo wśród towarzystwa i wśród Was, to naprawdę chyba, no może się zmieniła ta osoba. Jeżeli jednak wspólni znajomi Wam powiedzą, że zjawia się z tego i z tego powodu, albo zobaczycie coś podejrzanego, tutaj warto zaufać innym ludziom, zapytać o opinię, ale jeszcze w ramach tejże osoby. 8 denarów. Wiecie, z ósemką denarów też jest tak, co sobie wykujemy, to mamy, więc karty tutaj nie chcą podpowiedzieć, w którą stronę pójść. Obserwujcie. Ja tak trochę, z jednej strony, jeżeli było źle wcześniej, to teraz może być dobrze, bo ta osoba wraca jakby chce coś wyjaśnić może, ale że czuję, że to jest ten czas, ale tu no, ja czuję z tą siódemką mieczy, z tym diabłem, że tu jednak coś może być nie tak. Natomiast to może być podświadome. Ta osoba się zmieniła, wy również. To już jest zupełnie inny czas, to nie wyglądałoby tak jak w przeszłości, ale ósemka denarów pokazuje, kujesz własny los, więc ja Wam nie mogę więcej podpowiedzieć. Zwróćcie uwagę na to, jak ta osoba zachowuje się w towarzystwie, zanim zawiążecie jakąś współpracę, obietnicę, spędźcie trochę czasu z tą osobą, jeżeli w ogóle bierzecie ją pod uwagę. Zauważcie, co inni ludzie mówią na temat tej osoby. Trzeba czytać między wierszami, bo to wy ostatecznie kujecie ten los, to wy będziecie decydować. Jeśli chodzi o znaki, mamy jeszcze skorpiona, wodnika, lwa, bliźnięta, rak ryby. No, to tyle, moi drodzy. Jestem ciekawa, jak u Was będzie. Wszystkiego dobrego.